Jasnota purpurowa jest rośliną zielną, która występuje w formie jednorocznej, ozimej lub jarej, albo też dwuletniej. Na terenach miejskich obecnie jest kluczową rośliną dostarczającą pokarm dziko żyjącym pszczołom wczesnowiosennym. W uprawach jest chwastem. Nasiona posiadają elajsom, dzięki czemu są rozsiewane przez mrówki. Jasnota purpurowa kwitnie od marca do końca lata, najobficiej w kwietniu. Jest rośliną owadopylną i miododajną. Posiada kwiaty wargowe barwy różowej lub purpurowej z długą rurką korony, przez co jest odwiedzana przez owady długojęzyczkowe. Na zdjęciu zobaczymy, jak długi jest języczek trzmiela ogrodowego. Pylniki wydzielają pyłek barwy amarantowo-czerwonej, który można zobaczyć na włoskach głowy i nóg pszczół oblatujących kwiaty. Wiosną najbardziej oblatywana jest przez pszczołę samotnicę, porobnicę włochatkę. W marcu i w kwietniu na jej kwiatach zobaczymy trzmiela ziemnego, kamiennika, leśnego, rudego oraz ogrodowego. O tej porze roku są to wyłącznie królowe. Odwiedzają je także pszczoły miodne oraz motyle. Przyglądając się trzmielom możemy zauważyć, że często zbierają nektar, dosłownie przechodząc z rośliny na roślinę na piechotę, rzadko tylko podlatując. Jasnota purpurowa na terenach miejskich rośnie często całymi płatami, na trawnikach, pod drzewami i krzakami. Jest na tyle niska, że mimo koszenia szybko odrasta i może zakwitać kilka razy w roku. Dzięki tej zalecie jest kluczową rośliną pokarmową pszczół, szczególnie w pierwszej połowie wiosny.